Takie myślenie mi się podoba, długoterminowe, przewidujące skutki. Tak, będą płacić migrantom łapówki. Ale który migrant potwierdzi i jak my to sprawdzimy, że on rzeczywiście tę łapówkę przyjął i rzeczywiście opuścił kraj? Może po prostu papier wszystko przyjmie i taki migrant nie dostanie nic. Albo dostanie tylko część tej łapówki, a reszta pójdzie do kieszeni urzędnika. Właśnie tak działają niektóre państwa. W Ameryce już ogarnęli, i tej południowej, i tej północnej, że nie powinno tak być. Więc czas i na Polskę. Czas się wyzbyć tego typu pomysłów, żeby urzędnicy obracali naszymi pieniędzmi i to jeszcze w taki sposób szemrany. Szemrany, bo nie udowodnimy, czy ta łapówka rzeczywiście trafiła tam, gdzie miała trafić. W ogóle, co to za pomysł? <laughs> Łapówkę państwo wręcza. Po prostu nie wpuszczajmy nielegalnych migrantów. Po to mamy granicę, po to mamy Straż Graniczną. I w sumie takie pytanie. Dlaczego Unia Europejska nie płaci Polsce za to, że Polska przecież broni tak naprawdę jej granic zewnętrznych? Przecież oni chcą do Niemiec. Oni nie czują się w Polsce jako ostateczny cel. Oni chcą do Niemiec. Więc dlaczego Niemcy zamiast płacić na ochronę tej granicy, to po prostu nam ich z powrotem podrzucają?